And welcome back to Radiator Springs, folks, for what promises to be truly an unforgettable event.
Będzie wyścig derby po bezdrożach Chłodnicy Górskiej.
We are mere moments away from the start of this race.
Na początku się nie ładowało, gdy jechałem szpachlem, ale teraz chyba będzie się już nagrywać.
Years from now, you're gonna look back and remember where you were for this one.
Your success was easy to predict based on your stats.
No widzę, że Natalia pewna jest, a tu się Maniek będzie ścigał. Maniek! Ty... O! Guido!
I'm a racer.
No dzień dobry, Guido!
I'm a racer. Boogity, boogity, boogity.
Dzień dobry, panie Guido!
Let's go racing.
See you there.
Dzień dobry, panie Guido! Oj, złomek. Guido! Lecę po ciebie. Ja pieprzę. Maniek, czego? Ja pieprzę.
Let me try that again.
Co ty, Maniek, odwalasz? Guido! Guido!
Oh, come on.
Cyk.
Shake it off. I wish I could do that.
Dobrze, Ma- Maniek. Guido już jest za tobą.
I'm a truck.
Pomiń ich wszystkich.
<laughs> Shouldn't you be able to beat me easier than this?
No niestety, Maniek, nie wiem co... Natalia, no to panna Felga, no... Gwiazda kopeć! No ja pieprzę.
Oh, come on. Shake it off.
Gwiazda kopeć, ty się trząśnij i tyle.
Now that right there is primo control.
Nie. Okej. Okay. Okrążenie drugie. Szpachel już był, więc teraz Maniek poleci.
Oh, well, look at that. I'm in first place.
Okej. Spoko.
Not bad at all.
Okej. Spoko. Bardzo dobrze jedziemy, ale jak Maniek ten... Bardzo dobrze. Okej.
I'd say that went pretty well. Hey, look at me go.
Okej. Spoko.
All right.
Spoko, Maniek, jedziesz, ale okej. Co tam będzie? Jeszcze jedno okrążenie, damy radę.
One more lap. I can do this.
No spoko, Maniek, dobrze, że mówisz, ale...
Oh, yeah, here we go.
<clears throat> No tak, jedziemy, no spoko, Maniek, dobrze, że jedziesz. Zobaczymy, jak będzie Guido. <laughs> E, e, e.
Oh, yeah, I'm moving now.
Hej. Nie wiem, jak ten Maniek jedzie, ale jakoś jedzie. Ten Maniek jest szybki od wszystkich, nie? Szpachel też jest taki trochę.
Okej.
Not bad at all.
Spoko.
Here I come.
Zobaczymy, czy Maniek dobrze do tego pojedzie. Nie spadł.
Just like that, this race is over.
Maniek. O, Guido był, ale nie był ostatni Guido.
This is Chick's Picks with Chick Hicks, and I'm your host, Chick Hicks.
No.
Okay, folks, I want to talk about Matt for a minute.
No widzisz, panie Marucho, pan Mańka omawia.
He's got himself a winning streak. Today's big win made it two in a row. How long will this streak go? Only time will tell.
No.
Do you have anything to add, Natalie?
Dobrze, że Maniek mówi.
It's exactly as I predicted.
Nie, man Marucha mi tu Man...
Really, it was the only conceivable outcome with those racers on that surface and under those conditions.
Natalia pewna nam tutaj mówi, co tam się dzieje.
Hey, we're out of time. As they say, you can't beat Chick Hicks, so why try? See you tomorrow, folks.
No dobra, to cześć. Nagrywam następne wyścigi ze Szpachlem i Mańkiem. To cześć. <clears throat>